Nerwy, nerwy, motyle w brzuchu. Cieszę się, że już lecimy. A będę zachwycona, jak będziemy już na miejscu.
Musimy się rozpakować tak, żeby te walizki ważyły piętnaście kilo. Moja waży w tej chwili dwadzieścia osiem i muszę zrobić wszystko, żeby było piętnaście. Ubieramy się w tym momencie we wszystko, co jest tylko możliwe.
Can you put the music uh, louder? Louder. It's very pretty.
Inny kraj, inna kultura, inne zwyczaje i w samym środku tego wszystkiego my.
Raz, dwa, trzy.
Jesteśmy już wszystkie w Manali, zjechałyśmy się i jutro zaczynamy naszą motocyklową wyprawę, tylko dla Orlic. Mamy do przejechania tysiąc siedemset kilometrów niełatwej trasy. Koledzy z Izraela właśnie wrócili z tej trasy, którą mamy zrobić. Jak powiedzieli, zaczęły trzy motocykle, wrócił jeden. A jeden jest w rzece i tutaj pan ma właśnie rękę złamaną, drugi się zepsuł i że to jest bardzo niebezpieczna trasa i że jesteśmy bardzo dzielne. Więc wróży nam dobrze.
Czy jesteście pod wrażeniem tego, tej ręki złamanej?
Ale my nie wiemy, gdzie on tą rękę wsadzał.
Jest git.
Trzeba mieć mocną psychę, żeby tu przejechać. Żeby być zawsze pierwszym przed ciężarówkami. Trąbię i się wciskam. Tutaj nikt nie zjeżdża na boki i nie zwracają na nas uwagi. Bo trzeba mieć mocną psychę i zapierdalać.
Czy jedzie się dobrze?
Bardzo.
A motocykle spisują się dobrze. Odkąd dokręcili mi kierownicę, jedzie jeszcze lepiej.
No śmieszne, śmieszne motocykle. Szerokie siedzenie jest, za szerokie, za szerokie, bo nie sięgam nogami.
Czy grupa sympatyczna?
Bardzo. Tak.
Czy brakuje mężczyzn?
Y, bardzo? Nie, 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 wcale, absolutnie, ani trochę.
Nie, nie, w ogóle. Nie, to z krowami źle, skaczą przed motocykl.
Wściekła orlica.
Very nice.
No, powiem ci, że chyba zainteresowały się <laughs> moimi włosami, co Ania Urzędowska postanowiła wykorzystać.
Jesteśmy zmęczone. Najtrudniejszy odcinek dzisiejszego dnia, ale było warto.
Ja lubię te klimaty bardzo. Podoba mi się. I podoba mi się, jak się modlą i mruczą.
Jedziemy. Właśnie przyjechałyśmy y, drogą, która normalnie w zimie jest zamknięta, całkowicie nieprzejezdna. I tak naprawdę dla nas dzisiaj to były takie pierwsze prawdziwe wertepy. Było trochę błota, co widać po moich butach.
Za sobą tylko słyszę: jest! Wow, super!
Liczę na więcej takich atrakcji.
Jesteśmy w Kalpie, w urzędzie indyjskim i wyrabiamy tak zwany Inner Line Permit, czyli pozwolenie na podróżowanie po strefie przygranicznej.
Can I put the sticker here?
Yeah, of course.
Oh, great.
Can I?
Yes.
Hello.
Jesteśmy na trzy i pół, więc sapie. Tam, gdzie pokazuję za górką, jest Tybet. Jakieś pół godziny dla nich marszu, dla nas pewnie jest godzina, więc bardzo bliziutko. Widać ośnieżone góry, pewnie piątki już.
Wieczorem było już ciemno i myślę, że spadł poziom uwagi. Naprawdę nie wiem, co się stało. Albo zmieniałam biegi, albo może przyhamowałam, przednie koło się położyło. W jaki sposób znalazłam się nagle pod motocyklem? Wniosek jest jeden, siniak na barku, który będzie zmieniał się w kolorach tęczy.
Dzisiaj rano mieliśmy wyjechać bardzo rano. Nawet żeśmy skrócili yoga session. Ale jak to w Indiach, okazało się, że plany planami, a życie życiem. Po drodze duży landslide. Mówiono nam, że siedmiokilometrowy, więc raczej nawet w jeden dzień nie do naprawienia przez Hindusów. I tak czeka nas kawał ciężkiej drogi. Dzisiaj cały dzień offroadu.
Stoimy, czekamy, aż przekopią drogę. Od rana działają już tam jakieś koparki i usuwają to, co się wszystko zsunęło z góry. Za chwilę powinniśmy ruszyć do przodu i, i prze, przemknąć przez ten odcinek, który był do tej pory zasypany i niedostępny.
Wygląda na to, że ci, którzy siedzieli na ciężarówce, która zaparkowana jest kawałek dalej, stwierdzili, że jednak mogą się przydać i razem z łopatami idą w kierunku tej wielkiej skarpy. A nóż widelec, coś z tego będzie.
Dziewczyny, jedźcie na jedyneczce na równym gazie, jakby co na człapaka.
Odstępy zostawmy.
I odstępy między sobą. Jedziemy.
To jest efekt dnia dzisiejszego. Dużo pyłu, dużo kurzu.
Pół na pół asfaltu z szutrami, błoto.
Błota, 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 błoto.
Masz czarnej twarzy?
Aż jej się niebieskie oczy zrobiły. Tak było fajnie.
Moją partnerkę zabieram już do pokoju.
Do widzenia!
Hello! Bo to jest tak, że jest ten klasztor mniszek, ich jest tu z piętnaście, dwanaście, nie wiem dokładnie, no naście, nie za dużo. Ich przełożonym jest mężczyzna, bo nie ma jeszcze mniszek z wystarczająco długim stażem, żeby były przeorami klasztoru.
Mamy do poczęstowania mniszki czekoladą szwajcarską, która też pochodzi z gór z wysokich. Zobaczymy, czy im posmakuje.
Podnóżek odpadł. I tutaj mamy profesjonalny patent Power Raili z Power Tape'em. Kasia będzie testować na najbliższych dwóch strumieniach.
We crossed some water. Uh, I was falling in the middle. <laughs> Before, I cannot say that I don't like these shitty roads, but now I can tell you I, I don't like it. <laughs>
Było dzisiaj tak. Dzisiaj były rzeczki, dziury, duże kamienie, wodospady, konie, jaki, owce, psy, dużo lokalesów. Wszyscy nam bili brawo, jak nas widzieli.
Samochody nam próbowały zjeżdżać, niektórzy nam zajeżdżali drogę, ale było fajnie, dałyśmy radę.
Wszystko, co dzisiaj przeżyłyśmy, jest wypisane na twarzy gagatka.
W ogóle też chciałam sobie tu taki makijaż za, zapodać.
Nie, bo to jest, to jest nowy styl tutaj indyjski, himalajski. Jak chcesz, to ja ci...
Jak chcesz?
Jazda offroadowa, jazda po drogach, które zawsze mają jakieś niespodzianki, jest zawsze wyzwaniem.
Dziewczyny sobie radzą rewelacyjnie. Jestem pod wielkim wrażeniem tego, jak jeździmy.
Odważne, ambitne orlice.
Dzisiaj nocujemy na kampie na wysokości cztery tysiące dwieście sześćdziesiąt metrów.
Giddy when you dance with me. Giddy 'cause it feels so free. Giddy when you dance with me. Giddy 'cause it feels so free. Dizzy when you spin me round. Giddy.
Jesteśmy na Lachung La pięć tysięcy sześćdziesiąt cztery, nasza pierwsza pięciotysięczna przełęcz. Wszyscy mają się świetnie.
I dla was na tej wysokości zrobię dziesięć barbisów. Nie będzie łatwo.
Sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście.
Góry wyzwalają takie, takie poczucie właśnie totalnej swobody, niezależności.
Trochę szaleństwa, trochę takiego box of nothing. Kiedy jedziesz i tak nic nie ma. Jesteś ty, motocykl i świat.
Między nogami Anki. Znowu jest na ziemi but.
Taki sobie wezmę cię, co? Wezmę cię, co? <laughs>
Jesteśmy nad Pangong Tso w wiosce Merak, ostatniej, do której da się dojechać. Droga była ciężka, widać, że mało kto tu dociera i przywieźliśmy dzieciakom prezenty, skakanki, piłki, książeczki i inne przydatne rzeczy. Mamy nadzieję, że się przyda.
U facetów jest tak. Wyjeżdżamy o godzinie dziewiątej, no ale za pięć dziewiąta. Jednemu się kupę chce, jednemu siku, drugi zapomniał rękawiczek, trzeci musi jeszcze zadzwonić do żony. A tutaj jest tak, Ola mówi, o dziewiątej wsiadamy na motocykle, jedziemy, za pięć dziewiąta wszystkie siedzimy już na motocyklach. Najgorsze są ostatnie dwa dni ze względu na to, że zawsze można coś wywinąć. Jechałam za szybko, wjechałam w piękny łuk, nie zauważyłam piaseczka i na tym piaseczku mnie wyrzuciło. I to pozostało z motocykla. Ale będzie jechał dalej.
Teraz wjechaliśmy na pięć trzysta. Jesteśmy na podobno drugiej co do wysokości przełęczy. Największą różnicę, jaką czuję, to jest, że po prostu zimniej.
Taki widok za oknem to można mieć.
Nie, au, tylko o.
Dzień, który za nami?
Dziesiąty. Dziesiąty.
Ej, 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 jazdy.
Dziesiąty.
No dziesiąty dzień jazdy.
Nie.
Tak.
Dziesiąty dzień jazdy, oczywiście.
Kochana, ja liczę.
Jedenaście dni jazdy mamy, oczywiście.
Jazdy, jesteś pewna?
Dwie przeciwko jednej.
Nie, mamy dzie...
Dziesiąty dzień jazdy, tak?
Dziesięć, dziesiąty dzień jazdy.
Zakładamy się o piwo. Że dzisiaj Wojciech dziesiąty był.
Mamy świadków.
Ja mówię, że dziewiąty.
Dziesiąty. Dziesiąty. Ania, przetnij. Which day of riding is today? It's tenth or ninth?
Tenth.
Nie dość, że stawiasz piwo, to jeszcze ja idę pierwsza pod prysznic.
Therefore.
Ej, ej, ej!
Dojechałyśmy do Doliny Nubry, nasz przedostatni dzień. Był bardziej hardkorowy niż wszyscy się spodziewali, ale wszyscy przeżyli.
Dzisiejszy dzień sponsoruje literka P. Poproszę piwo i prysznic.
Jutro się szykujemy na atak na najwyższą przełęcz. No i kończymy niestety.
ਉਹ ਜਿੰਦ ਮਾਹੀ ਲੱਗਿਆ ਨੇ, ਉਹ ਜਿੰਦ ਮਾਹੀ ਲੱਗਿਆ ਸੋਹਣ ਦੀਆਂ ਝੜੀਆਂ ਤੇਰੇ ਬਾਝੋਂ ਵੇ, ਉਹ ਤੇਰੇ ਬਾਝੋਂ ਵੇ ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਰਹਿਣਾ ਇੱਕ ਪਲ ਵੀ ਨਾ ਮੈਂ ਤੋਰੇ ਹੋਵੇ, ਇਹ ਦਿਲ ਪਿਆ ਰੋਵੇ, ਕੀ ਕਰਾਂ ਮੈਂ ਉਡੀਕਾਂ ਤੇਰੀਆਂ ਸੋਹਣਿਆ, ਕੀ ਕਰਾਂ ਮੈਂ ਉਡੀਕਾਂ ਤੇਰੀਆਂ।
Jesteśmy na najwyższej dopuszczonej do ruchu przełęczy świata, Khardung La, pięć tysięcy sześćset dwa metry. Wszystkie wjechałyśmy dzielnie, wytrzęsło tyłek strasznie, ale, ale zdobyłyśmy.
Yeah, here they coming, baby. I, I hear Coming right now.
I said it's coming. Yeah, yeah. Once again I run all day just to make you feel okay. Walk so hard my hair's bleeding just to hear you finally say it. You are my Superman, you are my worries, right? I want you here and now, but now I hear you saying, hey, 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 yeah. Hey, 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 hey. Once again I give you lift, thinking that your legs would split. Wash your clothes and carry bags, thinking about your beauty ass. You are my precious man. I want your lips and hands. I want you here and now.